Panie Tomaszu!
Panie Tomaszu!
Panie Tomaszu!
Panie Tomaszu! Nic się panu nie stało?
Panie Tomaszu! Panie Tomaszu! No, chwała Bogu, że się pan ocknął.
Rusza się.
Myśleliśmy, że będzie kiepsko. Sokole Oko, leć po ojca!
A moja głowa, oj. Gdzie ja jestem? To wy?
Tak, tak, to my. Powachluję pana. Nie spodziewał się pan, prawda?
Skąd byście się tu wzięli? Nie, pomóż mi wstać, wiewiórka.
Już, już. No, no. Zawsze mówiłem, że musimy się panem opiekować. Już w Warszawie wiedzieliśmy, że pan tu przyjedzie. Wzięła pana ta historia, no ta, z kamienną szachownicą. Tak czy nie?
Oj, wzięła. Już teraz czuję ją w kościach.
Doktor idzie.
A to po co? Ranny jestem, czy co? Chciałem sobie pospacerować. Dlaczego wszyscy się mnie czepiają? Ta cała Zenobia, potem Kuryło, wreszcie jakiś tajemniczy typ. Teraz wydajcie mi spokój.
A co to się stało? Coś poważnego?
Pan Tomasz przeżywa jeszcze szok. To pewnie od tego kawałka waty nasączonej jakimś świństwem.
Wiewiórka, daj no to, chłopcze, sprawdzimy, co to mogło być.
Proszę.
Wata? Jaka wata?
Fu.
Pokażcie. Przepraszam, pana doktorze, ale ledwie wyskoczyłem z Warszawy, już wokół pełno tajemniczych ludzi. A i chłopcy depczą mi po piętach. Od czasu, kiedy przyjaciel ubarwił trochę moje przygody i napisał o nich kilka książek, no nie mogę się nigdzie pokazać. Ciągle tylko pan samochodzik i pan samochodzik.
Księga strachów. Słuchowisko według powieści Zbigniewa Nienackiego.
Ciągle tylko pan samochodzik i pan samochodzik. Mam już dosyć.
To był rzeczywiście jakiś preparat odurzający. Na szczęście szok prędko minie. Chodźmy do naszego obozowiska. Wie pan, panie Tomaszu, kiedy chłopcy zorientowali się, że pan połknął haczyk z tą historią o szachownicy, zapakowałem ich do mojego Wartburga, wzięliśmy namioty, śpiwory i jesteśmy, żeby panu towarzyszyć.
Tak. Aha, to tak.
Jednego tylko nie rozumiem, jak to się stało, że ja spałem w namiocie, a chłopcy znaleźli się w lesie.
A, więc jednak. A sam się pan przekonał, jacy oni są. Pan ich pewnie nie docenia. Tak z nimi jest zawsze. Pan to, to oni tamto. Pan śpi, a oni włóczą się po nocy.
I znajdują pana samochodzika w kłopotliwej sytuacji.
A jedno z drugim nie ma nic wspólnego. Należy wam się bura za to łazikowanie.
Ale dlaczego bura od razu bura?
Tutaj wcale nie jest tak bezpiecznie.
Zbyt wiele osób zainteresowało się kamiennymi herbami grafa von Haubitz.
A czy pan już coś wykrył?
Na razie wykryto moją obecność tutaj, blisko starego obserwatorium.
Panie Tomaszu.
Właśnie.
Jak to?
Dlaczego został pan napadnięty?
Kamienne szachownice. Pewnie w tym tkwi jakaś zagadka.
Na pewno.
Kamienne.
Sokole Oko!
Tak?
Uważaj dalej na stary młyn. A co z obserwatorium?
Dobra. Spokojna głowa. Wiewiórka siedzi na drzewie i zapisuje, kto się tam zjawia. Rano była tam ta Niemka, Hilda, a potem jakiś Szwajcar.
A skąd wiesz, że...
Nazywa się Fryderyk Braun. Kaśka nam mówiła, bo jej ciotka Zenobia poznała go.
Aha.
Jego samochód ma szwajcarską rejestrację.
A mnie dlaczego śledziłeś?
Postanowiliśmy obserwować każdego, kto przychodzi do ruin.
No dobra, dobra. Fajne z was chłopaki.
Panie Tomaszu, uciekajmy do obozu, zaraz lunie. No niech pan spojrzy.
A? Czekaj. Na jeziorze jest kajak. Nie zdąży dopłynąć do brzegu.
To pewnie Hilda.
Tak. Już tańczy na jeziorze. Wpadła w wir.
Ja z panem dobrze pływam, naprawdę.
Zmykaj do obozu. Postaram się jej pomóc.
To się nazywa samochód. Niby niepozorny, a jeździ jak rakieta i pływa jak ryba. Ej, niech się pani trzyma!
No.
To był prawdziwy tajfun. Dziękuję za pomoc.
A nie ma o czym mówić.
Aj, wiesz co.
Włączę ogrzewanie, a tu są jakieś moje rzeczy. Proszę się przebrać.
Oj, oj, dziękuję.
Oho! Jeszcze jeden amator burzy.
A, tak, to Klaus. Jest dziennikarzem niemieckim. Oj, a ten pana samochód, choć wygląda okropnie, to prawdziwe cudo.
Drobiazg. Takie tam pudełko. Domyślam się, panno Hildo, że poszukuje pani śladów kamiennych szachownic. Czy po to płynęła pani do starego młyna?
Tak. A kim pan jest? Czy pan też się interesuje szachownicami?
Pracuję w muzeum. Jestem historykiem sztuki, a poza tym prywatnie detektywem amatorem.
Aha. Czy wiedział pan, że tu właśnie szukamy pamiętnika należącego do syna barona von Haubitz, dawnego właściciela tutejszego zamku?
Ten pamiętnik kryje przeszłość zbrodniarza wojennego i ma być ważnym dowodem w procesie.
Nie wiedziałem. Przyjechałem tu wczoraj, a że wszyscy czegoś szukają, więc ja trochę się rozglądam. Czy mogę w czymś pomóc?
Na pomoc jest już za późno, ale opowiem panu historię pamiętnika. Wszystko zaczęło się od artykułu. Jak pan widzi, <laughs> właściwie przegrałam. Jutro wracam do domu.
A kiedy wyznaczono proces?
Za 3 tygodnie.
A czy nie warto jeszcze spróbować? Pomogę pani.
<laughs> Zbadaliśmy z polskimi naukowcami wszystkie kamienne herby w całej okolicy. One, według testamentu barona, miały naprowadzić nas na ślad pamiętnika. A nie wiem, czy warto raz jeszcze.
Niech się pani zastanowi.
A gdybym została?
Odwiedzilibyśmy jeszcze raz wszystkie miejsca, gdzie wyryty został znak szachownicy. Może znajdziemy jakiś szczegół.
Aha, wątpię. O! Zenobia i Kaśka, cześć!
Cześć, Hilda!
Cześć!
Co za spotkanie!
Przyjechaliśmy z panem Fryderykiem zobaczyć szachownicę w Starym Młynie.
O, ale zdaje się, że mieliście kłopoty, sądząc po stroju Hildy.
Złapała nas burza!
Ach, racja, muszę państwu przedstawić mego znajomego. Pan Fryderyk Braun, obywatel szwajcarski, fabrykant zapalniczek.
Bardzo nam miło.
Tak, wybiera się na urlop do Jugosławii, ale postanowił również odwiedzić Polskę i Węgry. Słyszał też już o szachownicach.
No, proszę.
Czytałem o tej sprawie w jednej ze szwajcarskich gazet. O ile wiem, nic nie udało się do tej pory znaleźć.
No, niestety.
Tak. W każdym razie, jeśli można, ofiarowuję swoją pomoc.
Ratunku! Ratunku!
Co to?
Ale ktoś woła, chodźmy zobaczyć.
Sebastian, szukaj piesku! Sebastian, szukaj, szukaj, szukaj.
Ratunku! Na pomoc!
Co się stało? Przecież to pan Kuryło.
Niech mi pan poda rękę, nie mogę wyleźć z tego przeklętego dołu.
Och, nic się panu nie stało.
Chyba nie, ale mogłem sobie skręcić nogę. Byłem na spacerze i zaskoczyła mnie burza. Chciałem ukryć się w ruinach młyna. Wyobraźcie sobie państwo, wpadłem, o, ja wyleźć nie potrafiłem. To nie w moim wieku. Krzyczałem, ale nikt nie słyszał. Dopiero tu poczciwy psisko.
Ale panie Kuryło, przecież stąd nawet dziecko wydostałoby się z łatwością.
A więc dobrze powiem wam. Powiem, do dołu wpadłem specjalnie.
Ukryłem się, żeby was śledzić.
No wie.
Wszyscy wydajecie mi się podejrzani, kto wie, co się za tym kryje.
Panie Kuryło, czy i mnie pan posądza o jakieś dziwne rzeczy?
Tak? Właśnie panią. Czy zwyczajna kobieta może znać judo? Tego uczą w szkołach szpiegowskich. A w dodatku jest pani ładna, to dla zmylenia przeciwnika.
No nie, no dosyć, dosyć tych żartów. Panie Fryderyku, to jest pan Kuryło, rewident ksiąg buchalteryjnych, znany jako postrach gastronomii. <laughs> Nic nie ujdzie jego uwadze.
Ja pani nie zawiodę. Przysięgam.
A może założymy towarzystwo dla rozwiązania zagadki kamiennej szachownicy?
Ach, to piękny pomysł, panie Fryderyku.
A na prezesa wybierzemy pana Kuryłę.
Brawo, brawo.
O, proszę was.
Postrach gastronomii na tropie pamiętnika.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy pana prezesa Związku Tajemniczej
Tajemniczej Szachownicy.
Gdzie się pan podziewał? Czekamy już godzinę.
Mówi pani o mnie?
Tak, o panu.
Cały czas załatwiałem ważne sprawy.
Wiecie państwo, że ustalono dokładnie, że poza szachownicami w Jasieniu istnieją jeszcze trzy.
A aż trzy?
Tak.
Więc może tam znajdziemy jakiś ślad.
To jedziemy.
Jedziemy tam.
Jedziemy już.
Panie Tomaszu, jedziemy. Siadać, siadać, siadać.
Do mnie
Uważaj, wiewiórka, no.
Wszyscy są?
Tak jest, wszyscy.
No to jedziemy dalej.
Siadać.
Jedziemy.
Chwileczkę. A gdzie jest pan Kuryło?
No nie ma go.
Kuryło?
U nas go nie ma.
W naszym samochodzie
A u was też nie ma?
Pewnie został w wieży.
A to gdzie?
Został.
Siadać.
No, znów.
To, Kuryło?
Uważajcie, idzie, idzie.
Oj, oj, oj.
No gdzie pan się podziewa, panie Kuryło?
Te łosy pożarłyby mnie żywcem. Na szczęście zarzuciłem na twarz marynarkę. Dlaczego odstawiliście drabinę?
Czemu pan został?
Zainteresowały mnie te dziwne, dwukolorowo ułożone kamienie. A czemu pan pyta? To przecież ja kieruję naszą wyprawą.
Nie chciałem pana urazić, przecież w wieży nie było nic interesującego.
Dla prawdziwego poszukiwacza skarbów nie ma rzeczy nieciekawych, drogi panie Tomaszu.
I znalazł pan cokolwiek?
Jedźmy na polanę.
Jedziemy na polanę. W takim razie siadać.
Przestaję wierzyć, Tomaszu, w skuteczność naszych poszukiwań. Ciągle jeździmy tym samym tropem, który już znamy, nic nowego nie udało się nam odkryć. Na co ty liczysz?
Na Klausa. To znaczy na tajemniczego osobnika, który miesiąc temu strzelał do wiewiórki z gazowego pistoletu, a później odurzył mnie jakimś specyfikiem w ruinach obserwatorium.
Nic nie rozumiem.
Cały czas zakładam, że twoja opowieść o pamiętniku jest prawdziwa.
No ależ tak.
No, to moje przypuszczenia powinny się sprawdzić. Przecież pierwszy proces ujawnił istnienie pamiętnika.
No tak.
Syn starego Haubitza musiał poczuć się zaniepokojony i nie mam wątpliwości, że to właśnie Klaus przyjechał z jego polecenia, aby cię obserwować. Albo znajdziesz pamiętnik i redakcja wygra proces, a Johann von Haubitz zostanie skompromitowany, albo nie znajdziesz i redakcja będzie miała poważne kłopoty za zniesławienie znanego bądź co bądź działacza.
Tak? O, boję się, boję się, boję się, że przegramy.
Klaus wróci, Hildo, zobaczysz. Będzie starał się udaremnić dalsze poszukiwania.
A może sam znajdzie pamiętnik i sprawa nagle ucichnie?
Może. Trzeba pamiętać, że Johann von Haubitz chce odzyskać ten pamiętnik.
Tak.
On przecież kryje jego fatalną przeszłość.
O. Jest. No. Nareszcie udało się otworzyć.
O rany!
Co jest?
Same szachownice!
Aha.
Podłoga ułożona z czarno-szarych płytek.
A to co to?
To stary grobowiec.
A na nim kamienna szachownica.
Tak.
Słuchajcie. Grobowiec to świetne miejsce na ukrycie pamiętnika.
Nie, w sarkofagu nic nie znajdziemy. To jednolita bryła. Stary graf Haubitz nie dałby sam rady jej poruszyć, ukryć pod nią pamiętniki.
Nie, nie ma żadnej nadziei. Byliśmy już tutaj z Klausem i polskimi naukowcami. Wyszliśmy z niczym.
Nic tu po nas. W dodatku robi się ciemno. Mamy jeszcze kawał drogi do naszego obozu.
Wracamy.
No dobrze.
No to co? Jedziemy? Proszę państwa, Znowu nie ma pana Kuryły.
No, będziemy go szukać i kolacja się odwlecze.
A może coś mu się stało?
Sebastian, szukaj, piesku, szukaj, już go raz odnalazłeś. No, szukaj, szukaj, szukaj.
Do grobowca. On tam pewnie jest.
A ja uważam, że pana Kuryłę trzeba zdjąć ze stanowiska prezesa. Nic nie pomaga, a cały czas opóźnia naszą wyprawę.
Ale może coś mu się stało?
Ja pójdę go uwolnić. To moja wina, że siedzi tam zamknięty.
Ale idę z tobą, wiewiórka, zaczekaj.
Chodź.
Ja te...
Mamy do obejrzenia jeszcze jedną tylko szachownicę. Jutro pojedziemy do Lubiechowa i co dalej?
W dalszą drogę poprowadzi nas Klaus.
Podziwiam twoją pewność siebie.
Musi być jakaś logika wydarzeń. Bez pamiętnika cały jego przyjazd do Polski nie miałby sensu.
Przecież przyjechał jako obserwator z ramienia gazety, w której pracuje.
A ja myślę, że przyjechał opłacony przez Haubica i miał konkretne zadanie odnaleźć pamiętnik.
Co? A może go odnalazł?
Niemożliwe. Jeszcze wieczorem w przeddzień swojego wyjazdu krążył z latarką po ruinach starego obserwatorium.
No może wreszcie rozbijemy obóz i zajmiemy się kolacją. Zrobię herbatę. Tomaszu? Tomaszu, czy możesz otworzyć tę puszkę?
Proszę. Chłopcy, wracajcie! Kolacja gotowa! A gdzie nasza psina?
Sebastian?
Ratunku! Ratunku!
Co się stało?
Pomocy, panie Tomaszu!
Nieszczęście!
Co się...
Nieszczęście, pies zdechł.
Co?
Co takiego?
Tak, no. No chyba go ktoś otruł.
Biedny mój Sebastian, moja psina.
Sebastian.
Gdzieście go znaleźli?
Tam na górze, tam.
Na samej górze.
Pokażcie, chłopcy, psa. Chcę go zobaczyć.
Zostawcie go, zostawcie.
Zdechł? Ale przecież rusza się, patrzcie, no.
A co ci historia zdecha, rusza się?
Tam co to za ruszanie?
Kasiu, pokaż mi, gdzie to się stało.
No to chodźmy, chodźmy, pokażę.
Chodźmy, chodźmy.
I wy też idziecie, chłopcy?
No jasne, że idziemy.
No pewnie, że idziemy wszyscy. O tutaj, o tu.
Nie, nie, tu, właśnie, że tu.
O tu, właśnie, że tu szliśmy tą dróżką. Sebastian biegł pierwszy.
I pobiegliście pod górę w stronę ruin grobowca.
Tak, tak. I nagle usłyszeliśmy czyjeś głosy.
Tak, tak.
Myśleliśmy, że to ktoś z was.
Tak.
I gdy weszliśmy na górę, zorientowaliśmy się, że nie słychać Sebastiana.
No tak, i za chwilę znaleźliśmy go. Leżał bezwładnie obok tego muru.
Tu, o tutaj. Właśnie
Nikogo
Tutaj.
tu.
nie widzieliśmy, nikogo.
Ale to tutaj było, tutaj, tak, tutaj.
Wiewiórka, poświeć latarką. Tak. Bliżej muru.
Oj, co to
Jest!
Co?
Co jest?
Pokaż, pokaż, pokaż.
Co jest?
Tak.
No to, no.
Taki sam.
Co?
Nabój gazowego pistoletu.
Gazowego pistoletu? O czym wy mówicie? Ja nic nie rozumiem.
Kasiu, ktoś, kto myślał, że Sebastian zdradzi jego obecność w tych ruinach, strzelił do psa gazem oszałamiającym. Twój Sebastian był zbyt ciekawy, a ten ktoś nie chciał być rozpoznany.
Ale kto to mógł być?
Nie wiem, ale proszę o zachowanie w tajemnicy naszego odkrycia.
Dobra. Dobra,
Trzymajcie go! Trzymajcie, uciekał tam, tam ucieka!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Gdzie? Kto ucieka?
Ukradł łódkę i ucieka, jest na jeziorze!
To?
Już prawie na środku, tam, tam!
To Kuryło!
No, o, uciekł! Łobuz, uciekł!
Fryderyku! Fryderyku! Ty wjeżdżasz samochodem w jezioro! Ratunku! Ratunku!
Sprytny ten fabrykant zapalniczek.
Tomaszu, Tomaszu, zobacz, jego samochód tak samo.
Jadę! Jadę!
Tomaszu, jadę z tobą, jedź tym brzegiem, dalej jest droga. Może ich dogonimy, no.
Dobrze, dobrze, dobrze!
Tomaszu, co robisz? No nie wygłupiaj się, utoniemy. Tomaszu, to taki z ciebie numer?
Dogonimy tego Fryderyka!
Jej, a skąd masz taki samochód?
Ze składnicy złomu!
Ach, nie wygłupiaj się.
O! Widzisz? Doganiamy już Fryderyka!
Kuryło uciekł do lasu! Niech pan jedzie w prawo, a ja w lewo, a tu łobuz!
Co robisz, Zenobio?
No, przesiadam się do Fryderyka. Wolę nowocześniejsze samochody. Cześć!
Co ciekawe! Klaus, Kuryło, Fryderyk, może Zenobia.
O,
Panie Kuryło, co się stało?
kurde.
Czemu pan ucieka?
Nie uciekam. To znaczy w pewnym sensie.
W jakim sensie?
W żadnym, po prostu wracam do jesienia.
A dlaczego pan uciekał?
Czy ja uciekałem? Proszę pana, jestem wolnym człowiekiem. Mogę robić co zechcę. Mogę też od was odejść, kiedy mi się podoba. Zrzekam się funkcji prezesa. To przez was pogryzły mi osy. To wy zamknęliście mnie w grobowcu. Mam was dosyć.
Pan Fryderyk sądził... Co z panem? Co się z panem dzieje?
To przez niego. To straszny człowiek. On was wszystkich.
Co takiego?
Czy pan jest ślepy? Czy pan nie widzi, że Fryderyk nie ma nic wspólnego z zapalniczkami? To gangster.
Na jakiej podstawie pan tak sądzi?
Wczoraj wieczorem, pan i tak nie uwierzy. Ubzdurał sobie, że odkryłem zagadkę. Przyłożył mi pistolet do głowy. Prawdziwy! Oni nic nie wiedzą, powiedział, to głupcy. Wiem, że pan odgadł. Oj, oj, boję się tego człowieka.
I co pan zamierza?
Niech mi pan ukryje tu w samochodzie. Niech mu pan powie, że uciekłem, że wskoczyłem do pociągu albo że... No, czy ja wiem.
No dobra, niech pan się nakryje tym kocem.
O, no, kryj pan, kryj, nogi pan okryj, otul, no.
Już niech pan się schowa. No już, słyszę samochód.
Aj.
No i co? No i co? I znalazł go pan?
Nie, pewnie uciekł.
A, już ja go dogonię. Pani Zenobio, proszę zaopiekować się moim namiotem. Muszę go dogonić. Zresztą pora na mnie, powinienem już być w Jugosławii. Mam pani warszawski adres.
Tak.
Namiot odbiorę przy okazji.
Dobrze.
Mam dosyć tej sprawy. Nic tu nie mam do roboty.
Do widzenia. Może się jeszcze spotkamy.
Do widzenia.
Do widzenia. Zenobio, siadaj do mego grata.
Tak?
Wracamy.
Tomasz, coś tu jest. Rusza się. Kuryło! Więc to tak oszukaliście mnie i Fryderyka.
Tak, właśnie. Świadomie go oszukałem. Nie masz co krzyczeć, nie usłyszy.
To straszny człowiek. To przestępca.
Co?
Ten pan Fryderyk.
Jak pan może? To pan uciekał! Tak, zdaje mi się, że obydwaj jesteście w zmowie. To skandal!
O, przepraszam, to Fryderyk grozi mi pistoletem. To ja byłem z tym Szwajcarem w zamku. On mi groził, że ze mną zrobi to samo, co z psem.
Dałbym wiele, żeby wiedzieć, po co Fryderyk naprawdę przyjechał do Polski. Daję głowę, że wczoraj w ruinach był jeszcze ktoś trzeci. I to chyba Klaus. Tak, pewnie on. Grożono Kuryle. On coś wie i jest wplątany w tę księgę strachów bardziej niż sądziłem. I boi się.
A Fryderyk może i fabrykuje zapalniczki, ale nie pojechał na ten swój urlop. Widziałem go wczoraj koło jeziora. <laughs> Zenobia. Dziwna dziewczyna, tak broni Fryderyka. Może jej się podoba. Może jej imponuje ten paszport. Dlaczego oglądała jego paszport? Muszę jeszcze raz zobaczyć ten stary grobowiec.
O, Tomasz, wybrałeś się na samotny spacer. Czy znowu szukasz tajemniczych łusek od nabojów gazowych, co?
Zastanawiam się, jaki związek ty masz z tą sprawą.
Ja? Czy prowadzić śledztwo? No po co te pytania? Kuryło zniknął.
Co?
No zniknął i zostawił list. O, oto on. Wybaczcie, że odszedłem bez pożegnania, ale jestem pewien, że ktoś śledzi nasz obóz. Groził mi nie tylko Fryderyk. Nie wiem, czego on chce ode mnie, ale boję się i wracam do domu. Powiem wam tylko, że w Czarnym jest jeszcze jedna szachownica. Jedźcie tam. Może coś znajdziecie, a ten, który mnie śledzi, pojedzie za wami i ja się od niego uwolnię. Życzę wam rozwiązania zagadki i pozdrawiam, Jan Kuryłło. No, jak widzisz, nasz prezes wiedział znacznie więcej niż sądziliśmy. Przy tej ostatniej szachownicy spotkamy Klausa. Podobno wrócił. A pan samochodzik oczywiście przewidywał i to.
Tak powiedziała tajemnicza Zenobia. A ja bardzo żałowałem, że nie było obok mnie przyjaciela, który już kiedyś opisywał moje przygody. On wiedział zawsze, jak rozwikłać nawet najbardziej zagmatwaną historię. Ja niestety musiałem robić to sam, bo Księga strachów nie była jeszcze odnaleziona.